Wyłaniam się z ciemności do jasności. Tak się wyłaniam z ciemności aż do jasności normalnie. Koszulka naprawdę fajna, tylko no niestety moja mama wyraziła już swoją jednogłośną opinię. Ta koszulka nie pasuje do twoich włosów. Dziękuję, mamo! Nie, naprawdę, ale no nie wiem, może niebieski, podobno w niebieskim mi do twarzy. Nie wiem, tak mi też mama powiedziała. I może jest to prawda, nie mam pojęcia, ale może niebieska koszulka byłaby lepszym wyborem niż czerwona, ale na czerwonej mi się to jakoś bardziej podobało. A co wy na to powiecie? Mi się naprawdę podoba ta koszulka, no bo w sumie sam ją zrobiłem, to trudno, żeby mi się nie podobała, prawda? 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 Prawda, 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 prawda? Bardzo ładna koszulka, bardzo ładna koszulka. Przepiękna, jak to nie? Jak to nie, mój mózgu, co ty mi podpowiadasz, że nie? Jaki ja głupi, mówię, że nie fajne, chociaż bardzo mi się podoba, no. Mój mózg podpowiada mi co innego. Mój głupi mózg podpowiada mi co innego. Tak, podpowiada ci dokładnie co innego. Mi się bardzo podoba ta koszulka. I jakbym miał, to bym kupował i kupował. Nie, naprawdę. Nie, naprawdę, podoba mi się koszulka. Ale jednak może niebieski kolor. Może następnym razem kupię niebieski. Tak naprawdę teraz jak zamawiałem koszulki, przy okazji na konkurs, jeszcze tą, którą zamawiałem naprawdę dawno temu, to one przyszły dopiero jak ja pojechałem, więc ten kapsel troszeczkę, można powiedzieć, zepsuł to wszystko, bo miało... Zamówiłem ogólnie we wtorek, liczyłem na to, że przyjdą w czwartek, bo tak w sumie było z poprzednimi koszulkami. W 2 dni wysłali, 2 dni się uwinęli, żeby to zrobić, ale teraz pewnie mają trochę więcej zamówień. Ale żeby wysłać dopiero w dzień, który ja praktycznie jadę, to jest trochę niefajne, więc sobie na konkurs wtedy wszyściutko przyszykowałem i zostawiłem dla cioci, żeby wysłała. I za to bardzo jej dziękuję, bo w końcu wysłała. I z tego powodu bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że przyszło wszystko do osób, które wygrały. Właśnie muszę do nich napisać na Facebooku, dowiedzieć się, czy jak to tam jest, czy się podoba itp. Itd. Nie mam pojęcia. No znaczy mam pojęcie. No i zobaczymy, jak to ogólnie będzie. Może kiedyś zrobię następny konkurs, ale wy musicie kupić troszeczkę więcej koszulek, żebym miał za co zapłacić, tak powiedzmy, za następną koszulkę, możemy tak powiedzieć. Za konkurs, w którym każdy może wziąć udział, że tak powiem. Ja tam zresztą na tym napisałem, na tym kapselu, że wszelkie pieniądze, które z tych koszulek zarobię, tak możemy powiedzieć, to wydam na kanał. I tak właśnie się teraz stało. Wszystko poszło na kanał. Znaczy wszystko, no troszeczkę, no. Troszeczkę z tego. Tak, Russell? Tak? Tak? Tak, kotek? Tak, tak, mój kochany panciu, tak! Tak! Dokładnie tak! Dokładnie masz rację. Wiem. Co mówisz, Russell? Co mówisz, Rasuś?
On mówi, tak, właśnie tak, jestem taki mądry i mówię tak, po prostu. Dziękuję, Russel, jesteś kochanym kotkiem, jesteś kochanym. Dobra, nie będę ci dawał buzi przecież, prawda? Ojej, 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 jak śledzi wzrokiem, jak śledzi wzrokiem, jak śledzi. O, jak śledzi wzrokiem. Popatrz teraz tutaj, popatrz tutaj. Dobra, dobra. Nie, no nie będę was tutaj więcej zanudzał, ale koszulka naprawdę wam, mi się podoba. Nie wiem, wam się podoba? Jeżeli tak, to zapraszam do kupna. Macie link w opisie. Tutaj w opisie macie. I pamiętajcie o łapce w górze, pamiętajcie o tam wszystkim innym. Więc właśnie, więc no, wyłaniam się z ciemności do jasności z moją kochaną koszulką. Dobra, to ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że ten króciutki vlog wam się podobał. W sumie każdy mój vlog jest króciutki, tak naprawdę. Tak naprawdę. Cześć! Ale wam macha, ale wam macha, Russel. Ja nie wiem, jak ty możesz tak szybko machać tą łapą po prostu. Jak ty możesz tak szybko łapą, machą, łachą, mapą, łachą. Nie wiem dokładnie czym. Nie no dobra, ja się z wami żegnam. Ja też się z wami żegnam. Na razie. Na razie. Cześć. Cześć. I pa. Pa.